No może tak trochę właśnie.
Było kiedyś, nie? Było, było. Cześć.
Ciekawa, a niejednokrotnie trudna historia tego miejsca jest dowodem na to, że warto dbać o nasze małe ojczyzny, niezależnie od czasów, w jakich przyszło nam żyć i pracować. Nadszedł więc czas, aby Szkoła Podstawowa w Pieczyskach nie była już anonimowa, tylko zyskała swoją tożsamość. Stanęliśmy u progu doniosłego dla naszej społeczności wydarzenia, jakim stało się nadanie imienia szkole i sztandaru. Spośród wielu kandydatów na patrona ostatecznie skupiliśmy się na dwóch postaciach zaproponowanych w ankiecie. W wyniku wyborów, do których przystąpili rodzice, uczniowie, nauczyciele i pracownicy szkoły, patronem naszej szkoły została wybrana Królowa Jadwiga. Jednak zanim do tego doszło, cały ubiegły rok szkolny został poświęcony tej postaci. W kalendarzu szkoły zaplanowano liczne konkursy, pogadanki, wystawy poświęcone królowej, a podsumowaniem tych działań była wycieczka uczniów do Krakowa, miejsca działalności i pochówku naszej patronki. Miejsca, które było szczególne w życiu królowej Jadwigi. Miejsca, które kochała, czego dowodem był fakt, że to właśnie Akademii Krakowskiej podarowała swoje serce, a w testamencie zapisała cały swój majątek. Kim jest patron? Patron to ktoś, kto czuwa, opiekuje się kimś lub czymś. To również obrońca. Patron to osoba, która swoim życiem daje przykład, wskazania, co robić, jak żyć i postępować. Kreuje wzór osoby, autorytet moralny, wzór patriotyzmu, tolerancji oraz jest godny naśladowania. Dla Szkoły Podstawowej w Pieczyskach taką postacią stała się Królowa Jadwiga, nazywana również patronką Polski. A przecież nie, nie jest bez znaczenia osoba, która patronuje naszym działaniom. Jej osiągnięcia są dla nas wzorem. W chwilach, kiedy czujemy się zagubieni, warto przyjrzeć się osobom, które dokonały w swoim życiu wielkich czynów.
Dzień dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego drugiego staje się datą historyczną, nie tylko dla szkoły, ale dla całej wsi Pieczyska. Poświęcenie sztandaru szkoły oraz nadanie jej imienia to wydarzenia, które będą spajać pokolenia szkoły i wioski przez długie lata. Wieś Pieczyska jest stosunkowo młodą miejscowością. Jej dzisiejsze połączenie z Wieruszowem i Chobaninem jest ściśle związane z dziejami tych dwóch miejscowości. Wieruszów z Chobaninem, Śliwą, Mirkowem należał jeszcze w tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym roku do diecezji wrocławskiej, a po ostatecznym odpadnięciu od Śląska do diecezji gnieźnieńskiej.
Wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców i Samorządu Uczniowskiego nadaje się Szkole Podstawowej w Pieczyskach, ulica Szkolna jeden, Pieczyska, imię Królowej Jadwigi.
Paragraf dwa. Pełna nazwa Szkoły Podstawowej w Pieczyskach brzmi: Szkoła Podstawowa imieniem Królowej Jadwigi w Pieczyskach. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podpisał przewodniczący Rady Miejskiej Adam Świdia. Dodam, dodam, że powyższą uchwałę radni miejscy przyjęli jednogłośnie. Dziękuję.
Proszę przedstawicieli Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej w Pieczyskach o przekazanie sztandaru szkoły.
Pani Dyrektor, w imieniu rodziców przekazuję ten sztandar Szkole Podstawowej imienia Królowej Jadwigi w Pieczyskach jako symbol tradycji patriotycznych i szacunku dla człowieka, hartu ducha, wartości, które stanowią fundament pracy wychowawczej szkoły oraz wspólnych dążeń rodziców i nauczycieli.
Przyjmując ten sztandar, wyrażam serdeczne podziękowanie za tak cenny dar. Pragnę zapewnić, że jest on symbolem wartości, które są i będą fundamentem pracy naszej szkoły. Niech będzie symbolem waszej godności i powinności uczniowskiej. Strzeżcie jego honoru.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Królowej Jadwigi w Pieczyskach, przyjmując ten sztandar, przyrzekamy otaczać go czcią i dbać o to, by właściwym postępowaniem i rzetelną nauką pracować na dobre imię szkoły, naszej wsi i naszej ojczyzny.
Baczność do ślubowania.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Królowej Jadwigi w Pieczyskach, w obecności naszych rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości, naszej Ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej, patronowi i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy. Uczciwą nauką i pracą służyć prawdzie, sprawiedliwości i pokojowi. Ślubujemy.
Metr na metr. Przymocowany jest on do drzewca wykonanego z jasnego drewna toczonego, zakończonego głowicą w formie złotej kuli ze srebrnym orłem w złotej koronie.
Spraw codziennych w zagubieniu, w niepewności jutrzejszego dnia. Złóż zmęczoną głowę na ramieniu Twej królowej, co przy czarnym krzyżu trwa. Blaskiem jej rozpromieniony, księgę Twego życia chwalę Boga pisz. I jak ona trwaj wpatrzony w czarny krzyż, wawelski krzyż. Chrystetycznie zwyciężony, niesie światu wieść Zygmunta dzwonu spisz. Więc jak ona trwaj wpatrzony w czarny krzyż, wawelski krzyż. Walki z samym sobą przeznaczeniu, w ciągłym odbijaniu się od dna. Spokój, ukojenie znajdź w spojrzeniu tej, co brzemię udręk ludzkich bezkres zna. Blaskiem jej rozpromieniony, księgę Twego życia chwalę Boga pisz. I jak ona trwaj wpatrzony w czarny krzyż, wawelski krzyż.
Ja tylko po tych uroczystościach bardzo doniosłych, bardzo ważnych, wprost stanowiących sakrum naszej kultury, powiem tak, żebyśmy spojrzeli też po ludzku zwyczajnie na dwunastolatkę, maksymalnie na trzydziestolatkę, dwudziestopięciolatkę, bo tutaj pewnego rodzaju rozbieżności są co do wieku, prawda, panie dyrektorze, i po badaniach z czterdziestego, tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Chciałbym, żebyśmy zwrócili na to uwagę, że mówimy o kobiecie. O kobiecie, która w tamtych czasach, w czternastym wieku, nie miała jak królowa tak dobrze jak obecne królowe, która musiała łamać schematy, która musiała podejmować decyzje, ale jednocześnie spowodowała to, jak cytował tutaj pan dyrektor, że oprócz tego, że była kolumną kościoła, klejnotem kleru, była rosą biednych i ucieczką nędzarzy. Mówię to też dlatego, że mając przed sobą posłów Rzeczypospolitej Polskiej, Chciałbym zwrócić uwagę na to, że mówimy w tym miejscu o prowincji w doskonałym wydaniu i w dobrym wydaniu. O prowincji, której nie mamy się co wstydzić, o prowincji, która daje nadzieję, o prowincji, która jest kolorowa, o prowincji, która jest różnorodna i o prowincji, która jest wolna. Wolna jak myśl patronki tej szkoły. Silna jak patronka tej szkoły. I taka, która daje kanwę następnym wolnym pokoleniom, pokoleniom, które też będą zwracały, i tutaj patrzę na panie, na kobietę naszej historii. To bardzo, bardzo istotne. Ta, to wydarzenie, które dziś ma miejsce, to także wynik wolnego wyboru. Bo my, prawda, tutaj patrzę na pana przewodniczącego, otrzymaliśmy tę informację, że tego typu historie, nomen omen historie, będą się tutaj toczyły od lokalnej społeczności.
Państwo, to szczególny i wyjątkowy dzień w tej stupięcioletniej historii szkoły, bo szkoła powstała w jakże trudnym momencie naszej historii. Te lata świetności, o których mówił pan burmistrz i pani dyrektor, przedstawiając patrona, to był piękny, złoty czas dla naszej ojczyzny, później Rzeczypospolitej Obojga Narodów. To dzięki Jadwidze ten okres świetności wtedy w średniowieczu Polski doświadczył naszą ojczyznę i wyniósł na czołowe miejsca w Europie i znaczące. Ale ten siedemnasty rok, wracając do tego, to był trudny czas. Trudny czas, ostatnie lata zaborów i tutaj jakże mądra decyzja. I chociaż były spory, tak, tu lokalne, bo wiadomo, że decyzja o powstaniu szkoły to rodziła również i wtedy emocje, takie zwykłe ludzkie, gdzie ona ma być, ale doprowadziła do tego, że ta szkoła w Pieczyskach wtedy powstała. I chwała właśnie waszym, kochani mieszkańcy Pieczysk i okolicznych miejscowości z terenu tej szkoły, chwała waszym poprzednikom, że tę szkołę w trudnym dla Polski okresie udało się wtedy powołać do życia.
Ja tutaj pozwolę sobie na wstępie na kilka słów, kilka słów od siebie, prywatnych, takich jakie wyraził ksiądz Stanisław na koniec mszy świętej o swoim doświadczeniu i znajomości świętej Królowej Jadwigi.
Ja mam takie, można powiedzieć, również swoje doświadczenia. Przede wszystkim dlatego, drodzy Państwo, drodzy uczniowie, że najważniejszy człowiek w moim życiu, najważniejsza kobieta w moim życiu, moja mama, ma takie piękne y, imię. Dziadkowie zdecydowali się, żeby właśnie takie staropolskie imię królowej mojej mamie nadać i dzisiaj z biegiem lat, czytając i zaznamiając się z historią królowej Jadwigi, wiem, że to ogromna wartość. I myślę, że to, jakie imię się nosi, również przekłada się na późniejsze decyzje, życie, to jakim człowiek człowiekiem jest. Ale również przypominam sobie rok dziewięćdziesiąty siódmy i bo też uczestniczyłem chyba w chórze nawet i podobnie tak siedziałem i trochę się wierciłem w nadaniu imienia mojej szkoły, do której uczęszczałem, właśnie Królowej Jadwigi. I wtedy również zbytnio nie wiedziałem, o co w tym wszystkim chodzi, jakaś tam królowa ze średniowiecza, a chwilę później miałem też również zaszczyt, okazję uczestniczyć na krakowskich Błoniach w pielgrzymce i beatyfikacji tej świętej.
Też bardzo znakomitym jest wybranie patronki Królowej Jadwigi, która waszym patronem będzie, tej osoby, która już w tamtych czasach spoglądała w przyszłość, wierzyła, że nauka i stworzenie do niej warunków jest tym fundamentem, który daje rozwój, bezpieczeństwo kraju. Chciałbym, aby te wszystkie słowa, które dzisiaj były wypowiedzane, pięknych życzeń, pięknych słów, spełniały się dla tej miejscowości, dla tej społeczności szkolnej, jak i również dla naszej całej ojczyzny. Przede wszystkim chciałbym, abyśmy my w naszych postawach tak zarządzali, tak dbali o małe ojczyzny, o Rzeczpospolitą, żeby kiedyś ktoś, wybierając patrona dla swojej szkoły, poszukał spośród tych społeczności takiego imienia. Życzę spełnienia marzeń dla tej szkoły, żeby ta rzeczywistość była dla was piękną, żebyście wychowali młodzież, która będzie fundamentem Rzeczypospolitej i fundamentem tej pięknej, małej ojczyzny. Wszystkiego najlepszego.
Rzeczywiście, takiej patronki można pozazdrościć. Życzę wszystkim uczniom, aby brali wzór ze świętej Jadwigi, aby Jadwiga miała was w opiece, aby dbała o pomyślność i dobro szkoły oraz szczęście lokalnej społeczności. Gratuluję pani dyrektor jeszcze raz trafnego wyboru. Pan kurator nie jest z nami obecny, ale przesyła list gratulacyjny, który ośmielę sobie przekazać na ręce pani dyrektor oraz książkę w celu wzbogacenia wiedzy o Polsce. Gratuluję pani dyrektor.
Dlatego też dzisiejszą uroczystość przeżywam ze wzruszeniem i przeżywam z ogromną radością. Skąd wzruszenie? Mając dwudziestoletnie dziecko, a tak y, mówiłam zawsze o swojej szkole, ja mówiłam, że to jest moje trzecie dziecko, nie zgadzały się z tym moje dwie córki, które mówiły: mamo, kłamiesz, pierwsze. Y, mając takie dziecko i y, obserwując, y, jak pięknie się rozwija, jak pięknie rozkwita, jak y, jest otwarte, jak jest przyjazne i y, jakiego wyboru dokonało i do jakiego celu dąży, można być tylko bardzo zadowolonym. I to zadowolenie myślę, że wyrażam jako mieszkanka Pieczysk, jako sąsiadka szkoły, czyli sąsiadka Królowej Jadwigi, to prawie tak jak nasz ksiądz proboszcz, też będę miała sąsiadkę. Jako były dyrektor i jako nauczyciel. Życzę Wam, drodzy uczniowie, życzę koleżankom nauczycielkom, życzę Pani dyrektor wszystkiego, wszystkiego najlepszego na drodze nowych wyzwań, a wiadomo, że tych wyzwań w związku z imieniem będziecie Państwo mieli, będziemy mieli bardzo, bardzo dużo, ale jestem przekonana, że wszystkim im sprostamy.